Siemanko, znajdujemy się w Pustkowie Osiedlu w szkole, a za momencik, już za krótką chwilę dosłownie wlatujemy z jakimś mega dobrym freestylem i koncertem. Pozdrawiam.
Raduj się siostro, raduj się ze mną, bo Bóg jest z nami, wiem to na pewno. Raduj się bracie, raduj się ze mną. Odrzuć te troski, wbijaj na dance floor. Raduj się bracie, raduj się siostro, raduj się siostro i raduj się bracie. Raduj się bracie, raduj się siostro, raduj się siostro i raduj się bracie. Cały czas pędzisz, cały czas coś i non stop smęcisz, że życia już masz dość. Niby coś kręcisz, ale bez szans ją udzielę lekcji, która jest prawdą. Oddaj to Bogu, ty oddaj to Bogu, kiedy zwątpiłeś i upadłeś znowu. Zaufaj Panu, ty zaufaj Panu, czeka cię pokój, więc się zastanów.
Halo, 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 halo. Chcę połączyć się z centralą, nie wiem nawet co się stało. Halo, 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 halo. Nie rzucaj słuchawką, śmiało powiedz, że mnie brakowało. Halo, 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 halo. Chcę połączyć się z centralą, nie wiem nawet co się stało. Halo, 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 halo. Nie rzucaj słuchawką, śmiało powiedz.
Co mieliście tutaj na myśli, co chcieliście przekazać, no, tworząc hasło ciałem i krwią upojeni?